Siemaneczko, witam was wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale, a w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak ustawić sobie sterowanie z klawiatury pod aplikację z Androida na systemie Windows. A więc zapraszam do oglądania. Aby ustawić sobie sterowanie do aplikacji z systemu Android na systemie Windows, no to będziemy musieli sobie uruchomić emulator Androida. Poradnik dotyczący instalacji tego środowiska tutaj zaraz wam się powinien wyświetlić. No oraz macie linki do tych poradników w opisie tego filmu, więc tutaj nie będzie wielkiego problemu z znalezieniem tych poradników. A więc jeżeli już wszystko poinstalowaliście, wiecie jak mniej więcej się posługuje tym emulatorem, no to odpalamy sobie menadżer rozruchu systemu. Ja sobie odpalę tego Androida, co wtedy instalowaliśmy, jedenastkę. Poradnik dotyczący zamiany ikon również jest w opisie i tutaj w karcie też się powinno to wyświetlić. Ja sobie to ustawię na pełny ekran, żebyście tutaj wszystko dokładnie widzieli. Czekamy, aż się uruchomi. Tutaj od razu to zamknę, bo wtedy sobie trochę grałem w farminga na Windowsie. No więc to dobra. Aby ustawić y, dowolne sterowanie z klawiatury do dowolnej aplikacji ze sklepu Play na Windowsie, no to będziemy musieli taką aplikację uruchomić. Na przykład w, w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak ustawić sterowanie do Farminga dwadzieścia, więc uruchomimy go. Po prawej stronie macie pasek narzędzi, co nie? No i tutaj jest taka ikona z klawiaturą. I to jest ustawienie sterowania. Dobra, ustawię sobie nową grę. I tutaj naciśnięcie na ten przycisk, to tutaj macie różne opcje edycji sterowania z klawiatury fizycznej oraz możecie sobie skonfigurować pada, jeżeli macie go podłączonego do peceta czy tam laptopa. Akurat ja to nagrywam na laptopie, a pada mi się nie chce teraz podłączać, żeby tam wam to pokazać. Dobra, jak widzicie, tutaj żadnego sterowania nie mam, muszę to wszystko kursorem myszy robić, jest bardzo niewygodnie. Jazda też jest bardzo niewygodna, bo muszę to wszystko myszą robić.
A więc, żeby ustawić sterowanie z klawiatury, no to naciskacie na tą ikonkę, na tą ikonkę klawiatury, wybieracie edytor, edytor sterowania. No i tutaj macie różne y, kontrolki, które możecie sobie ustawić na obszarze gry. No i sobie ustawiać tak, aby pod danym klawiszem jakaś akcja się działa. Na przykład ustawimy sobie teraz tapnięcie na ten kursor do poruszania się. My chcemy się poruszać klawiszami W A S D, tak jak w standardowych grach F P S. Więc naciskamy na to miejsce, gdzie chcemy to dodać, tą kontrolkę, czyli tutaj W, cofanie S, tutaj w lewo A i w prawo D. Aby to zapisać, naciskamy ten niebieski przycisk po prawej stronie w dolnym rogu, zapisz, naciskamy krzyżyk. No i możemy się już poruszać klawiszami W A S D. Zróbmy sobie skakanie pod spacją, nie wiem dlaczego to działa. Ja wtedy nic nie ustawiałem, jakby coś, bo tutaj nie widać specjalnie żadnych przycisków. No, być może aplikacja już rozpoznaje takie klawisze, ale nie rozpoznaje zamiany pojazdów, więc zamianę pojazdów zróbmy sobie pod klawisze numpad cztery i numpad sześć. W ten sposób będziemy mogli zamieniać się na dany pojazd. Aby ukryć te kontrolki tutaj, no to powróćmy do edycji sterowania i pod kontrolką ustawioną macie taki trybik ustawienia danej kontrolki. No i wyświetli wam się takie okno. Tutaj macie różne właściwości pozycji. Tutaj y, jaki klawisz ma być przypisany. Tutaj możecie sobie skonfigurować pada, tylko musicie mieć go podłączonego. Tutaj dużej filozofii nie ma. Robić tak samo jak i na klawiaturze. Tylko naciskacie taki przycisk, jaki chcecie przypisać, tak? No to, to jest bardzo proste.
Aby wyłączyć te klawisze, no, żeby wyłączyć widoczność, no to naciskamy ten pasek, no tak, taki suwak, pokaż klawisze na ekranie. Zróbmy sobie tak do każdego klawisza, żeby nam to nie przeszkadzało podczas rozgrywki, żeby nam nie zasłaniało zbędnie ekranu. Spacji już nie robię, bo gra już rozpoznaje to, że spacja to skakanie. No i jak widzicie, możemy się już poruszać klawiszami. No i ukryliśmy ikonki, tak? Bo to nam przeszkadzało. Ustawmy sobie teraz sterowanie pod y, ciągniki i kombajny. Więc znowu sobie uruchamiamy edytor sterowania. Jeżdżenie ma być na W A S D, tak jak i chodzenie. Więc na tym suwaku na samej górze dodajemy kontrolkę W, a na samym dole S, czyli cofanie. Skręt w lewo pod klawiszem A, a w lewo pod klawiszem D. Od razu sobie ukryjmy te kontrolki, żeby nam się nie wyświetlały, nie zasłaniały nam ekranu. Aktywacja narzędzia będzie pod przyciskiem T, przełączanie narzędzi pod Q, opuszczanie pojazdu będzie pod E, zatrudnianie pracowników będzie pod klawiszem e, hmm, jak będzie, jak na razie pod U. Sklep pod S, albo nie, bo już S mamy przypisane, to kontrol S. Menu pod kontrol M, bo Escape'a nie możemy sobie ustawić. Albo nie, bo mapę sobie ustawimy pod kontrol M. Wysuwanie tej mapy po, też pod M będzie. A tutaj sobie ustawmy, yy, nie wiem, Shift. Dobra. Jak wysuniemy mapę, to i musimy ją jakoś schować, więc również ustawmy sobie y, klawisz M. Tutaj. Ukryjmy te wszystkie przyciski, żeby nam nie przeszkadzały. Zapisujemy. Zamykamy edytor kontrolek. Jak widzicie, sterowanie mamy klawiaturą fizyczną komputera. Aktywację sobie ustawimy chyba pod T. Tak.
Zatrudnianie pracowników pod U. O, niech sobie pracuje. Przełączmy się na innego pracownika. On też niech już sobie pracuje. No i tutaj też sobie odłączmy te narzędzia i zatrudnijmy pracownika. Dobra. No i to by było na tyle w tym odcinku. Myślę, że wam pomogłem z edycją sterowania w aplikacjach z Androida na Windowsie. No i to tyle. Trzymajcie się do następnego i cześć!